Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Bladii, a my sobie kontynuujemy nasze przygody z grą FEAR. Co tu mamy? Dołącz do Holiday'a i Bishopa na dachu. To jest nasza misja. To jest już interwał cholera wie jaki. No w każdym razie już jesteśmy całkiem daleko. No i lecimy, no nie wiem, nie ma chyba co dłużej polemizować. Chodźmy zobaczyć, co się wydarzy. Czy nas tym razem ktoś zabije? Musimy na dach dojść. Czyżby to był taki krótki poziom? O cholera. To są chyba nie moi, co nie? O, się zorientowali nawet, że tu jestem. A mogłem ich zabić, póki jak jeszcze byli zajęci. Ej, takich rozwalimy. Patrzcie, jak elegancko. Tam czy deportują się, czy nie, i takich rozwalimy. Zajebiście. Patrzcie teraz, ma shotguna. Zanim tutaj dobiegnie, już nie jest martwy. O, kolejny. <laughs> Hehehe, nawet w nawet bez bullet time'u go rozwalam. Taka sytuacja. Nie są to wymagający przeciwnicy. Dajemy radę. O, tam jest. Dobra, załatwiony. Elegancko, krótko mówiąc. Fajnie, fajnie, żeśmy to elegancko załatwili. No dobra, co tu, co tu dłużej zwlekać? Penetracja. Patrzymy, czy tutaj coś jest ciekawego. Dach, no wiem, luksusowy dach. No i jak zwykle piękny widok na miasto. W ogóle zauważcie, że takie miasto, nie wiem, wydaje mi się, że dosyć mm, spokojne. Nic się tu praktycznie nie dzieje, po co mi latarka zgasi ją. Nic się tu nie dzieje. Tutaj na dachu się strzelanina dzieje, też jakoś tak, mm, żeby nie szczególnie na to zwracają uwagę. Nie wiem, jakieś oddziały specjalne, SWAT, albo Polition, coś, nie wiem, jakoś budynek obstawić czy coś. No to chyba u nich tutaj norma takie strzelaniny, wiecie? Dlatego nikt na to nie reaguje. Ewentualnie Alma ma jakąś, założyła jakąś specjalną barierę i nikt nie widzi tej bitwy. No, tak też może być. Fuck! Ale to, taki granat to ty wiesz, co sobie możesz. Co się takim granatem to ty możesz się udławić, o. No, uciekł mi. To ci się udało, spryciarzu, e? A masz. Uciekł mi, udało mu się uciec raz, ale tylko na chwilę, a po chwili już nie żył. Shotguna nie, karabin, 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 bo karabin mamy amunicję, a do reszty niestety nie mam, bo się skończyło. Surprisik!
Jest, poleciał w kosmos. <laughs> Poleciał w kosmos. Przykre, ale poleci, przynajmniej nie żyje. W sumie, hmm, póki nie mam amunicji do broni, do mojej broni, do mojego wspaniałego, nie wiem, jak, jak to się broń nazywa? dziesięć milimetrów H W, H W Penetrator. Dobra, będę nazywać go Penetrator. Póki nie mam naboi do mojego penetratora, będę używać pistolet maszynowy per... Jak mam? Jeszcze raz? Nie to, cholera. To weź. Wyrzuciłem przypadkiem. E, R P L. Dobra. R P L będę używać, póki jeszcze nie znajdę amunicji do... Wow! Hehehe, ale żeśmy go pokazaliśmy mu w twarz. Ogólnie sporo tu jest tutaj przeciwników, zauważyłem. Naprawdę, naprawdę ich jest tu bardzo dużo. Praktycznie na każdym kroku. Fajny zamęt się zawsze robi. Zawsze taki fajny dym. Dym wojny jest po walce. I tak opada wszystko. No i to ma swój taki klimacik, naprawdę, trzeba przyznać. Dobra, wchodzimy już do środka. Tu też pewnie będzie jeszcze więcej walki. Surprise! I deportacja. A macie! No i znowu nie żyją, znowu wylecieli wszyscy w powietrze i nie będzie żadnych ciał. Dobra, Bladii się już przyzwyczaił do takiego typu rzeczy. Powiedzmy, że to zjawiska paranormalne powodują, że te ciała znikają. No niestety, takie to jakieś przykre. Apteczka? A mogę w sumie. Dobra, i teraz tak, mamy kolejne, mm, kolejne rzeczy, jaka mi się rzuca w oczy, to to, że chyba to jest jakieś roz... odnoga, tak? Nie, to jest to samo. A rzucę im, co tam. Wybuchnij. Chyba niestety nikt nie, nie zginął. Pomimo moich niewyobrażalnych starań chyba wszyscy przeżyli. No niestety, to nie jest tak łatwo wbrew pozorom. No, chodź tu. No, teraz wszystko wraca do normy, tak? Bierzemy sobie obronę, którą w ogóle, patrzcie, mamy jest wszystko na maksa rozwinięte. E, też my silni przeciwnicy. Ale jest fajna broń, tak? Jest. Nie, mącik. Ła, snajperka, ale super. No to się pobawimy snajperką, ale najpierw się pobawimy też troszkę naszym shotgunem. Załatwiamy troszkę ludzi za pomocą tej broni. A potem zajmiemy się właśnie snajperką, która też mi się wydaje...
Quarters. A company spokesperson has confirmed that many employees were still at work when the situation first erupted. No word yet on the welfare of those inside. Since it was founded in nineteen sixty-four, Armacham Technology Corporation has become a leading aerospace defense contractor, with revenues approaching eight billion dollars and almost sixty thousand employees worldwide. The company specializes in satellite technologies, ground-based communications, and advanced weapon systems.
Co do ludzi, to wydaje mi się, że nie żyją. Ale to tak tylko ja twierdzę, co nie? Ale wydaje mi się, że nie żyją jednak. Tak mi się jednak wydaje. Jednak nie przetrwali chyba tego raczej. No raczej nie. Raczej nie mieli szans. Bo byłem w tym biurze. I faktycznie nie przetrwali. Dziwne, co nie? Ciekawe dlaczego. No, natomiast co my tu mamy? Hmm, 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 nic ciekawego. O, cholera.
Get us the hell out of here! What's happening? Bishop's down. Repeat, Bishop's down.
<laughs> Strzelają do, do ciebie. Ja do was strzelam, geniusze. Nieźle, wychyl się.
Oh yeah, I'm sure. Suppressive fire?
Ale chyba, chyba oberwałem nieźle. To jest karabin maszynowy się okazuje.
Targeting Bishop. What the fuck is A T C doing? Guess they didn't trust him to keep his mouth shut about something. God, I hope you're wrong. I'll look into it.
Ale faktycznie jacyś nowi, przeci- nowi przeciwnicy. Już teraz nie walczyliśmy z klonami, tylko z ludźmi normalnie w świecie. Co oni tu robią, cholera? Się mieszają w nie swoje sprawy. Jacyś normalni w świecie ludzie tu wchodzą nam w paradę. No patrz. A tamten to się uparł, jakiś snajper. Myślisz, że co, że snajperem zostanie? No. Daj mi spokój. Ja tu pracuję, wykonuję swoje rozkazy, a oni się wpychają. Jestem tajnym oddziałem F E A R, o którym nikt nie wie. Cholera! O, super, tego mi brakowało. Już? Spoko- uspokoiliście się trochę? Bo nie wiem, czy mogę odpocząć, czy nadal mam się bać. Zmienię sobie na jakiś, nie wiem, karabin może chwilowo. W ogóle jak tu ciemno, weź zapal coś. Dobra, wezmę tutaj trochę tej amunicji. Poczekaj, w ogóle mam, mam tutaj jakąś tam amunicję do, do tego, do tej snajperki mam. Cholera. Haha, surprise. You are dead.
Get down!
No, że co? Naprawdę, jakoś strasznie ich tu dużo mam wrażenie. Wyleczmy się. Jeszcze raz. Dużo ten straciłem życia trochę. Słabo taktycznie widocznie to zagrałem.
Jacyś tacy gnoje są wytrzymali, trzeba przyznać. Patrzcie, trzy apteczki zmarnowałem praktycznie na jednym pojedynku. Tego się jeszcze się nie zdarza. To się nie zdarza, że aż tak dużo apteczek marnuję na jednym pojedynku. No prawie, że to jest, prawie, że to jest nienormalne, naprawdę. No aż, aż dziwnie się czuję z tym. Naprawdę, dziwnie się czuję z tym, że zmarnowałem aż tak dużo apteczek na jeden jakiś mikropojedynek. To jest nie w moim stylu. Tu się na przykład dziwne rzeczy porobiły, w ogóle... No, dobra, już nie będę tego komentować, po prostu to, co się czasami wyrabia w tej grze. Wejdźmy po prostu do środka i...
Has been neutralized.
Już, spokój.
It's over there.
No było, było, to chodźcie tu. Przyjdą, jak myślicie? A, nie idą coś. Jest, jest gościu. No ja na jego miejscu już bym się... Patrzcie, sporo ich tutaj jest tych bohaterów, co nie? Naprawdę sporo. Słyszycie? Dobra, kolejny tu nie żyje. Teraz w sumie nawet nie wiadomo, którą stronę lepiej iść, czy w dół, czy na dół. Kurde, naprawdę, jestem teraz zgubiony troszeczkę. Ale chodźmy w dół. O, ciekawe. No, wejdź tam. O, udało się. Uff. Fajnie, fajne, jakieś takie tajne przejście? No, może nie tajne, ale dodatkowe w każdym razie. Fajna sprawa. Dobra, jednak udało mi się wyjść. Fajnie. Dobra, idziemy tu głębiej trochę, zobaczyć, co tu jeszcze jest. O, wyszliśmy. Czyli to było takie alternatywne, ale wejście, co nie? Nie wiem, coś ciekawego było tak naprawdę, czy tylko takie po prostu wejście alternatywne. Zastanawiałbym się nad tym, ale chyba nic tu nie było w sumie względnie aż tak bardzo ciekawego. I sobie na upartego mogliśmy te przejście darować. No ale dobra, czy strażników trzeba było załatwić. Za bardzo się wychylają. O, penetrator jest. Weźmiemy penetratora zamiast e, shotguna, bo uważam, że jest o wiele lepszy. No i idziemy dalej na zwiedzać ten kompleks. Hmm, kogo ja teraz muszę znaleźć? Bo misja mi się... Co ja zrobiłem? Zlikwiduj zagrożenie ze strony A T C. No dobra, czyli muszę po prostu ich chyba wszystkich rozpieprzyć. To jest mój główny cel. Czyli jak zwykle ambitnie. Jestem ambitnym żołnierzem. No i jak jestem ambitnym żołnierzem, to też będę się ambitnie zachowywać. Postaram się ich naprawdę zlikwidować, jak tylko, najlepiej jak tylko potrafię.
Hmm, teren wydaje się całkowicie... O, tu jest chyba przejście, co nie? No jest jakieś przejście. Jest jakiś zeskok. Ale z-, za chwilę, co, żeby to już był, może, może to się okaże, że to już jest koniec poziomu. Jak myślicie? A może nie? Mam trochę dużo nawet do tej snajperki, to mi się na pewno przyda przyszłościowo, to mi się bardzo przyda. No i co, to tyle? Nie było tu nawet żadnych bonusowych ulepszeń czy coś takiego? No nie wiem, dobra, zeskoczmy tu. Hehehe, <laughs> ci ludzie są zabawni, naprawdę. Co to jest, jak ja mam jakąś moc przyciągania, ala przyciąganie ciał i które powoduje, co powoduje, że ciała znikają? Dobra, to jest bug. Już się przyzwyczaiłem do tego, że nie mogę go naprawić z jakiegoś powodu, nie wiem. Miejmy nadzieję, że potem w dodatkach tego bugu nie będzie. <laughs> Bo doprowadza mnie po prostu do białej gorączki momentami. No ale niestety, naprawdę, próbowałem już wielu rzeczy, nie da się tego naprawić. To jest wersja Steamowa i mam takiego buga, buga. I nie wiem, jak to naprawić, naprawdę.
Fire in the hole!
Hej, ja ci dam fire, kurde, spudowałem. Fuck! O ty, łobuzie. No, teraz powinien, teraz powinien być wybuch i powinni się tam wszyscy zginąć. Oczywiście tak się nie stało, bo... bo mam pecha. Dobra, załatwimy ich w normalny sposób. Czyli za pomocą penetratora.
You all right?
<laughs> No nie, on chyba nie żyje jednak, wiesz, naprawdę. No wychylcie się. I tak macie przewagę. Ja tu nie skoczę, to jest wysoko. Czy wskoczę? Nie ma zejścia po drabinie albo coś takiego? Bo chyba muszę tam do nich pójść po prostu. Jasny gwint, tego mi brakowało po prostu. I nie zabiłem gnoja. Jednego, no trudno. Ważny grunt, że przeżyłem. Czy tak widocznie musiało się stać? Ach, no trochę tak nie spodziewałem się tego, takiej obrotu sytuacji. Znajdź drogę powrotną do głównego budynku. No chyba nie mam wyjścia, co nie? Jak tylko znaleźć tę drogę. Niestety utknąłem, nieźle. Poczekaj, a wskoczmy na chwilę do rzeki jeszcze. Hmm. W wodzie to wygląda całkowicie inaczej. No dobra, mniejsza o to. Ciekawe, ile jaki jest mój ograniczony tlen. Nieważne, wypłyńmy. Patrzcie, w wodzie, bo w wodzie wiecie co, bo to się odbija chyba. To widzicie, macie jakie to jest realistyczne? Odbicie od wody? Tu się odbija, wszystko widzimy, to jest co na górze, a w wodzie całkowicie inna sprawa. O, to jest coś dla mnie. Ja po to będę iść. Cholera!
Wow, jaki to był efektowny bieg. Ja cię kręcę, co za akcja. Działo się działo, wow. Kurczę, mało brakowało. Dobra, na szczęście tu na chwilę przyszedłem. O, tak, to jest to. Uwielbiam, uwielbiam te dragi, które dodają mi po prostu mojej mocy. Pyszne dragi są, naprawdę. Są świetne, po prostu jestem takim narkomanem, ale dzięki temu staję się coraz bardziej potężniejszy. Co to za trzęsienie ziemi? Zaraz okaże się, że jakiś troll tu w ogóle wyjdzie i z gry horrorowej zrobi się science fiction, czy tam fantasy. Dziwne rzeczy się tu dzieją. Teraz nie wiem, coś się z lampą stało chyba. Nie chcę, wiecie co, nie chcę wnikać. Chodźmy. Wiecie co, po prostu stąd chodźmy już, naprawdę. Bo się dziwne rzeczy zaczynają dziać. Zaraz mnie coś zabije, zobaczycie. Nie wiem, jakieś trzęsienie ziemi. Co oni tam cholera na górze robią? Chyba jakaś taka do, dobra impreza jest, że... I mnie nie zaprosili. Wuje. Złamane. Zobaczycie, teraz mnie Alma zabije albo ktoś inny jeszcze i będzie się działo. I tyle. I tyle będzie z mojego imprezowania. Nie wiem, czy dobrze idę. Przynajmniej znalazłem apteczkę. No na pewno dobrze idę, a tam te przejście to gdzie jest? Nienawidzę zostawiać jakichś takich otwartych przestrzeni. Bo zawsze mam wrażenie, że tutaj coś ciekawego może być. A jeśli to byłoby ulepszenie, to zmarnowałbym życie przecież. No, akurat ulepszenia nie było, no to macie farta, to mogę iść tędy. Nie ma ulepszenia, to mogę iść, okej. Wszystko, wszystko zostało wyjaśnione. Idziemy, idziemy. Czas kogoś rozwalić. Nie, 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 tu raczej prędzej wizje będą. O, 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 żartowałem, nie idę tędy jednak. Wiecie co, poszukam jednak innego, innej drogi. Tak, ta droga jest taka jakoś mało luksusowa. No, ten dym jeszcze zasłania teraz cały widok. W sumie nic nie widać. Co, że skok bogów? Ja nie umiem, ja nie umiem tak daleko skakać. No. No mój skok jest bardzo ograniczony. A wejdźmy tutaj. O! Tędy pójdę, dobra? Okej? No, mam nadzieję, że się nie gniewasz. O, wszechpotężny Bogu, który władasz tą, tym miejscem. Och, wszechpotężna moco, która władasz tym miejscem właściwie. Kurczę, gdzie ja utknąłem? No i tak, miałem pójść na dach i skończyło się na tym, że skończyłem w podziemiach. Świetnie ci poszło, wiesz? Blad, jesteś geniuszem. To po prostu, co nie? Na dach, na dach się właśnie dostałem. I co? No, no. A teraz znowu muszę wrócić do głównego budynku.
Żeby nie było tak za łatwo. Tutaj mamy jakieś przeszkody. Tu na dół wejdziemy. O, jest przejście. Jestem geniuszem. Dobra, zobaczymy. Może się uda jakoś dostać. Na razie cały czas błądzę po tych korytarzach gdzieś w podziemiach. Jeszcze żaden potwór mnie nie zabił, ale to... No, o wilku mowa. Jeśli chodzi o potwory, może to nie jest do końca o, o to, co mi chodziło. To nie jest potwór. Słabo się starasz, wiesz? To nie jest potwór, to jest kościotrup. Kurczę, a temu co? Wygląda tak trochę chud, chu, chuderlawo, co nie? Co, widzicie, co się dzieje, jak nie jecie? A ja mówiłem mu, żeby się nie odchudzał, ale nie słuchał, się uparł, że za gruby jest. No i się tak skończyło właśnie jego odchudzanie. O, czasem tak bywa. Co zrobić? <laughs> Tam widzę, że drzwi zablokowane. Dobra, to pójdziemy sobie tędy. Zobaczymy, gdzie, kurczę, tutaj tym razem, to nie? Idę tam, gdzie sta-, idę tam, do, gdzie spadł właśnie nasz przyjaciel. Yy, stąd przypominam, że stąd został zrzucony nasz yy, chudy, rylawy przyjaciel, więc tutaj właśnie wpadamy teraz zobaczyć, co tu, dlaczego został zrzucony. O, pewnie dlatego, narkotyki, widzicie? To jak on je wykorzystał, to my wykorzystamy narkotyki. Zawsze się przydadzą. Okej, kolejne pomieszczenie. Czy tym razem tu będą jacyś przeciwnicy, czy może tym razem ten element też będzie dosyć spokojny? Spokojny element, już widzę, że nic nam tu nie grozi. Fajnie. Hopa, hop, jest przejście. No i tak, oczywiście idę znowu gdzieś, gdzieś jakimiś kanałami. Czy ja stąd w ogóle kiedykolwiek zamierzam wyjść? Z tych kanałów? Nie, że... Nie, no żartuję sobie, ja tu przecież byłem. Jak do tego doszło? Eee, czyli tak, muszę coś widocznie wyłączyć. <laughs> Geniusz Paweł tego nie zrobił, tylko geniusz Paweł poszedł po ulepszenie i potem wrócił do punktu wyjścia. Geniusz Paweł, dobra. Geniusz Bladii w sumie. Bo, bo, te pa, bo Paweł to moje imię. A ja tu po niku się do siebie zwracam, więc nie powinienem zdradzać swojego imienia, no ale już trudno. I tak nie wiadomo jest w sumie, jak wiele osób to obejrzy. Właściwie pewnie niewiele, więc jestem raczej bezpieczny. No dobra, to więc trzeba było zakręcić ten zawór. No tutaj był pies pogrzebany. W ogóle... Co do ch...
They left her in darkness. They left her to die.
Ej, ciszej tam, dobra? To pewnie od tego głośnego uprawiania seksu. Tak się wszystko trzęsie. No, tak trzęsą, że całe, tak się, tak się mocno kochają, że całym, całym budynkiem trzęsie. Tak, tu było wspomniane, tu był jakiś trup, wychylił się za rogu i powiedział, że było trzymano ją w ciemnościach. Prawdopodobnie było to nawiązanie do Almy, dziewczynki. Czyli, że ją trochę niemiło traktowano, dlatego się pewnie tak trochę zbuntowała i narobiła takiego ambarasu. O czym ja wcześniej wspominałem? Zanim tu wszedłem po drabinie? Wiesz, wiecie co, zapomniałem, naprawdę. O czymś genialnym na pewno. O czym ja tam mówiłem? Poczekajcie, mówiłem o tym, że chyba niewiele osób to obejrzy. I co potem? No i potem nie pamiętam. No trudno, nie szkodzi. Se może przypomnę później, a może i nie. I no to trudno, jak sobie nie przypomnę, to nie będę wiedział. Co to za miejsce? Cholera, chyba tu od lat nikogo nie było. Ale nieźle, tu tyle tych skrzynek. Jestem ciekaw, czy w ogóle w tych skrzynkach cokolwiek jest, czy one tylko tak tutaj dla lansu są postawione. Czyli bez powodu, jakieś beczki. O, jaki bałagan. Hmm? Ktoś narobił burdelu. No, w sumie na to samo wychodzi. O, jest i zaworek jakiś. Myślę, że on może pełnić jakąś ważną funkcję. Ale jeszcze może. Zanim zakręcimy zawór, zejdźmy na chwilę na dół, zobaczmy. Czy jest tu coś podejrzanego? Albo coś przydatnego? No dobra, nie, niczego tu nie ma w sumie. Niczego tu ambitnego nie ma, możemy stąd spadać. Włazimy na górę i przekręcimy ten zawór. Co powinno nam umożliwić tam gdzieś przejście dalej, tak sobie myślę. Okej. Dobra, super sprawa. E, woda się napełni. O, tu jest coś ciekawego. Myślicie, że to się jeszcze podniesie? Nie, no nie, to już się nie podniesie. Tu jest jakieś przejście też, to nie? Ale tam się też nie dostanę niestety. Dobra. I co mi to dało, że podniosłem wodę? Nie wiem, właściwie dało mi to cokolwiek. Chociaż ja, no faktycznie dało mi, przecież pod wodą to było przejście, pamiętam już. Okej, bo skrzynki mi zasłaniały. O cholera, chyba utknąłem. Fuck. Jeden przycisk. O, udało się, okej. Bo to było przejście. O, jest! Zapalmy światło. Jestem teraz takim podwodnym pływakiem. Dobrze, że nie ma potworów podwodnych, bo to byłaby dopiero rzeź. Po prostu tego by mi jeszcze brakowało. Żeby jakiś podwodny potwór mnie zaatakował. Chyba bym na zawał umarł. No i co? Jesteśmy sobie... No i co? To chyba tyle. No i tyle by było. O, tu jest jakiś dźwignia, przyłączmy.
Coś się stało, że niby? Nie wiem, nieważne. Chodźmy na górę. Ech, czas najwyższy się stąd wydostać, bo ile można chodzić w tych kanałach, no przecież tu niczego nie ma, żywej duszy tu nie ma. No, zapisywanie, będzie jakaś walka pewnie. Albo... A, dobra, czyli rozumiem, że coś tam przełączyłem i teraz znowu wracam tu. Wiedziałem. Ale im narzucam granatów. O, się narobiło bałaganu. <laughs> Ale poleciał! O, o, narobiłem, ja też narobiłem trochę bałaganu. Przynajmniej ich obezwładniłem ładnie, no. Nawet tylko jedna dodatkowa apteczka zużyta. Te dwa granaty też chyba narobiły trochę im tam bałaganu, ale silni, silni byli. Co to robi, jak myślicie? Nie wiem, nieważne. A, po prostu to uruchamiało windę, dobra. No to lecimy na górę. Czas się stąd wydostać najwyższy. Ile można się bawić. Winda cała naprzód! Na szczyt! No i znowu pewnie będę w jakiejś piwnicy, nie wiem. To jest interwał szósty. Przechwycenie. I znowu będę, znowu będę pewnie w tym biurze, bo teraz będę musiał się przez całe biuro znowu przedrzeć, żeby dostać się na dach. No dobra, tak czy siak, no jeszcze teraz wystartuję.
Son of a bitch, I thought we lost you. While you were out of contact, I got a read on Fettel's transmitter. He's all the way on the other side of the research area from you. You're gonna have to hustle to intercept.
They lost sight of Norton Mapes in this area. He can't get far with the elevators locked down. Understood. The commander wants him alive and unharmed. He may know the location of the vault.
No dobra, ogólnie rzecz biorąc w tym akcencie zakończymy. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek wam się podobał. Ja was bardzo zachęcam do oglądania kolejnych części, a póki co życzę wam miłego dnia i do usłyszenia. Cześć wam!